Zmasowany atak na Karola Nawrockiego. Analiza sytuacji. W ostatnich tygodniach Karol Nawrocki, prezes Instytutu Pamięci Narodowej, IPN, i kandydat na najwyższy urząd w Polsce, stał się celem zmasowanych ataków medialnych i politycznych. Wiele z tych ataków pochodzi z różnych środowisk, w tym od polityków, dziennikarzy oraz osób związanych z nauką. W niniejszym artykule przyjrzymy się bliżej tej sytuacji, analizując jej przyczyny i konsekwencje. Ataki medialne. Jednym z głównych źródeł ataków na Karola Nawrockiego jest Gazeta Wyborcza. W ostatnich dniach gazeta opublikowała artykuły, w których zarzuca Nawrockiemu m.in. nieprawidłowości finansowe związane z jego podróżami służbowymi. Według Gazety Wyborczej podróże te kosztowały podatników blisko 800 tysięcy złotych, a destynacjami często były egzotyczne miejsca, takie jak Hawaje, Australia czy Zimbabwe. W odpowiedzi na te zarzuty IPN zorganizował konferencję prasową, podczas której rzecznik prasowy Instytutu, dr Rafał Leśkiewicz, stanowczo zaprzeczył wszelkim oskarżeniom, nazywając je fejkami, kłamstwami i manipulacjami. Reakcje polityczne. Ataki na Karola Nawrockiego spotkały się również z reakcją ze strony polityków. Poseł PiS Kazimierz Smoliński w rozmowie z portalem Do Rzeczy stwierdził, że ataki te świadczą o strachu przed wygraną Nawrockiego. Smoliński podkreślił, że kampania Nawrockiego przebiega pomyślnie, a twierdzenia o kryzysie są jedynie próbą zastraszenia i zniechęcenia jego zwolenników. Śledztwo prokuratury. Dodatkowym problemem dla Karola Nawrockiego jest wszczęcie śledztwa przez prokuraturę okręgową w Gdańsku. Śledztwo dotyczy przekroczenia uprawnień przez funkcjonariuszy publicznych poprzez dopuszczenie do nieodpłatnego korzystania z pokoi i apartamentów należących do Muzeum II Wojny Światowej, którym Nawrocki kierował jako dyrektor. Prokuratura bada, czy doszło do nieprawidłowości w zarządzaniu mieniem publicznym. Konsekwencje dla kampanii. Zmasowane ataki na Karola Nawrockiego mogą mieć istotny wpływ na jego kampanię wyborczą. Brak środków finansowych oraz negatywne doniesienia medialne mogą osłabić jego pozycję w wyścigu o najwyższy urząd w państwie. Niemniej jednak jego zwolennicy wierzą w jego zwycięstwo i liczą na wsparcie społeczne, które pozwoli mu kontynuować kampanię. Podsumowanie. Ataki na Karola Nawrockiego są wynikiem jego decyzji o kandydowaniu na najwyższy urząd w Polsce. Zarzuty dotyczące nieprawidłowości finansowych oraz śledztwo prokuratury stanowią poważne wyzwania dla jego kampanii. Niemniej jednak jego zwolennicy wierzą w jego zwycięstwo i liczą na wsparcie społeczne, które pozwoli mu kontynuować walkę o prezydenturę. Dziękujemy za ponowne obejrzenie kolejnego materiału. Jeśli Ci się podobało, proszę o kciuk w górę. Subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwoneczek, aby śledzić na bieżąco najnowsze informacje. Udostępnij.pl. Razem tworzymy niesamowitą społeczność. Dzięki za wsparcie.